Siema widzowie, dzisiaj będę wam pokazywał to, co zbudowałam przed chwilą na live i to, co zbudowałam przed chwilą na shorcie. Dobra, to zaczniemy na live. Tutaj zbudowałem część fontanny. Spokojnie, tutaj dokupię jeszcze plejta takiego okrągłego i później jeszcze dokupię takie okrągłe bryki, tak samo jak te drzewo ma. I będzie woda leciała. Dobra, a to, co zbudowałem na shorcie, to tutaj zbudowałem krawężniki, tile 4 na 1 light blue i grey. Tutaj tak samo, tutaj też i oczywiście tutaj zbudowałem. Gdzie najwięcej dałem tych tili, to dokładnie nie pamiętam, ale chyba tutaj. Chyba tak. I ogólnie też zbudowałem tile. Dodałem tutaj tile 4 na 1 w kolorze reddish brown. Właśnie tutaj. I wcześniej się kończyło gdzieś tutaj, a teraz to prowadzi tak do tego Nissana. Widzicie? Jakie postępy? Były tutaj te klocki, teraz są tam koło Nissana. Były tutaj te klocki i teraz tutaj do końca. No te miasto się powiększa, co nie? Jeśli wam się podoba moje Lego miasto i jeśli chcecie oglądać moje filmy i wam się podobają, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwona. Walnijcie. Tutaj mam zamówienie, ten paragon to wam nie pokażę. I co z tą strażą? Niestety mi się rozwaliła ostatnio na live, jak podejrzę. I do tej pory nie zbudowałem, bo byłem w Hiszpanii. Na moim kanale jest edit, to możecie zobaczyć. Tak ta straż wygląda. Tutaj są części. Właśnie jakby to jest łatwe do zrobienia, tylko nie wiem, gdzie dać te dwa duże słupy, w jakim miejscu. Jeden powinien być tu, drugi tu, albo na środku. Będę jeszcze musiał sprawdzić na oryginalnej instrukcji. I ogólnie też byłem w Smyku dzisiaj i kupiłem sobie taką papuszkę. No. Tak. Ogólnie to ja mam taką aplikację, nazywa się Scanfig i po prostu skanuję pudełko, tutaj macie kod QR. Skanujecie i po prostu wiecie, jaka jest minifigurka. To ta najbardziej mi się spodobała. Ale też był tam taki fajny lew, ale on nie miał takiego fajnego nadruku. To ja to teraz chyba biorę i ja daję to do jakiegoś sklepu. Chyba nawet dam to chyba do Żabki, ale to już po filmie. Dobra, to było na tyle i siema.